Siemano, z tej strony Biedrona.
Siemano, z tej strony Sutil.
Witamy was w dzisiejszym odcinku takim nietypowym.
Taki niby vlog, ty kurna Biedrona, my vlogi kręcimy.
Wow, lecimy tak. Dzisiaj chcieliśmy przedstawić...
Pomyślałbyś?
Tematem dzisiejszego filmiku będzie to, <laughs> iż gdyż ponieważ <laughs> będziemy rozmawiać.
Dobra, bez zbędnego pierdzielenia.
Zapraszamy was na następne filmiki, które ukażą się niebawem.
Do końca roku jeszcze parę będzie.
Niebawem.
Mamy sporo materiału.
Tak. Oczywiście i no nie tylko do końca, też w następnym sezonie od samego początku startujemy z pełną pompą.
Ale to już przekonacie się o tym później.
Z pozdrowieniami dla Belarusa.
820 SA.
Tak jest. <laughs> Pozdrawiamy.
Trzymaj się.
<laughs>
A, o, je, u, e, brrr.
Aj.
A, szedł, Sasza. Dobra, jesteśmy gotowi.
Dobra. <laughs> Siemano, z tej strony Biedrona.
Siemano, z tej strony Sutil.
No i kurwa, co to?